Psalm siedemnasty. Modlitwa. Dawidowy. Wysłuchaj, Panie, słuszności. Zważ na me wołanie. Przyjmij moje modły z warg nieobłudnych. Niech przed Twoim obliczem zapadnie wyrok o mnie. Oczy Twoje widzą to, co prawe. Choćbyś badał me serce, nocą mnie nawiedzał i doświadczał ogniem, nie znajdziesz we mnie nieprawości. Moje usta nie zgrzeszyły ludzkim obyczajem. Według słów Twoich warg wystrzegałem się ścieżek gwałtu. Moje kroki trzymały się mocno na Twoich ścieżkach. Moje stopy się nie zachwiały. Wzywam Cię, bo Ty mnie wysłuchasz, o Boże. Nakłoń ku mnie Twe ucho, usłysz moje słowo. Okaż miłosierdzie Twoje, Zbawco tych, co się chronią przed wrogami, pod Twoją prawicę. Strzeż mnie jak źrenicy oka, w cieniu Twych skrzydeł mnie ukryj, przed występnymi, co gwałt mi zadają, przed śmiertelnymi wrogami, co otaczają mnie zewsząd. Zamykają oni swe nieczułe serca, przemawiają butnie swoimi ustami. Okrążają mnie teraz ich kroki, natężają swe oczy, by mnie powalić na ziemię. Podobni do lwa dyszącego na zdobycz, do lwiątka, co siedzi w kryjówce. Powstań, o Panie, wystąp przeciw niemu i powal go. Swoim mieczem wyzwól moje życie od grzesznika, a Twoją ręką, Panie, od ludzi. Od ludzi, którym obce życie przypada w udziale i których brzuch napełniasz Twymi dostatkami, których synowie jedzą do sytości, a resztę zostawiają swoim małym dzieciom. Ja zaś w sprawiedliwości ujrzę Twe oblicze. Powstając ze snu, nasycę się Twoim widokiem. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Kochani, trudno jest nie patrzeć na ten psalm przez pryzmat naszego ukochanego Jezusa Chrystusa. Mamy opis psalmisty, który prosi Boga, by wejrzał na niego łaskawie swym wzrokiem, gdyż jest przekonany o swojej czystości serca.
Psalmista jest świadom, iż dzięki niewinności i pełnieniu woli Bożej w swoim życiu jest niczym oczkiem w głowie Boga. Jest dosłownie jakby w Nim, pod Jego skrzydłami. Tak bardzo przybliżył się do Boga. Psalmista mimo wielkiego zła i złości, która czyha na jego życie, ma pełne zaufanie do Boga. I choćby zasnął, to w sprawiedliwości ujrzy Jego oblicze i powstając ze snu, nasyci się Jego widokiem. Zastanawiałem się, jak mogę odnieść ten psalm do swojego życia. I przypomniałem sobie, że przecież sam modlę się do Boga w modlitwie dziękczynnej, w której dziękuję za to, że Jemu najbardziej zależy na moim uświęceniu. Kochani, każdy z nas przecież jest powołany do świętości. Zwróćmy uwagę na Daniela z Księgi Daniela, Stary Testament, albo na świętych, których mamy za przykłady, ale i nie tylko. Święty Jan od Krzyża, ojciec Dolindo Ruotolo, błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński. Bierzmy z nich przykład. Każdy z nas może się tak przybliżyć do Boga, łącząc się w ciele i krwi wraz z Jego ukochanym Synem Jezusem Chrystusem i trwając w Jego ciele, pełniąc wolę Boga, w ten sposób stajemy się prawdziwie Jego rodziną. Dlatego każdego dnia przybliżajmy się do Boga i do Jego miłości. Bo który ojciec by nie obronił swego dziecka? Ewangelia według świętego Marka, rozdział trzeci, wersety trzydzieści jeden trzydzieści pięć. Nadeszła matka Jezusa i bracia i stojąc na dworze, posłali po Niego, aby Go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół Niego. Gdy Mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dookoła Niego, rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Amen.